Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ma, moje, mam na imię Małgosia, Małgorzata, a w Kanadzie tutaj Margaret i nagrywam do, do Was z Kanady, w której mieszkam już tutaj trzydzieści dwa lata, a na emigracji jestem już trzydzieści pięć lat. Jest dzisiaj pierwszego listopada, czyli w Polsce szczególny dzień, myślę, że obchodzony bardzo, bardzo uroczyście w Polsce. Nie wiem za bardzo, czy jest tak dalej, bo ja tylko pamiętam ten dzień trzydzieści sześć lat temu, bo to jest ostatni raz, kiedy właśnie byłam w Polsce na święcie Wszystkich Zmarłych. Um, ale tutaj w Kanadzie ten dzień jest dniem jak każdy inny. Dzieci poszły rano do szkoły, e, starsi, czyli rodzice, e, do pracy. To nie jest jakiś wyjątkowy dzień, nie jest to dzień wolny od pracy. E, może niektórzy sobie wzięli dnie wolne tylko dlatego, bo może świętowali za bardzo dzień wcześniej Halloween, no ale to tylko taka, taka mogła być wymówka. Nagrywam do Was tutaj z, z domu dzisiaj. Myślałam, że nagram może trochę na zewnątrz i mam nadzieję, że jeszcze pójdę później i na cmentarz i pokażę, jak właśnie cmentarz pierwszego listopada tutaj wygląda. I chciałam w ogóle tę moją um, rozkminkę tutaj też nagrać na dworze, ale bardzo wieje. Jest um, chłodno i wieje, ale wczoraj na Halloween, muszę powiedzieć, była bardzo ładna pogoda, jak nigdy. Nie pamiętam jeszcze, żeby była taka fajna pogoda, bo um, nie było e, zimno, e, trochę wiatr wiał, ale było dwadzieścia stopni. To się już nie, nie pamiętam, kiedy ostatni raz była taka ładna pogoda właśnie na Halloween. Tak o siódmej zaczął deszcz padać, czyli trochę te dzieci pouciekały, ale ogólnie była bardzo ładna pogoda i myślę, że dużo dzieci tutaj po prostu skorzystało z tego dnia i pozbierały te cukierki, chociaż jest na pewno o wiele mniej ludzi, zauważyłam, niż normalnie, którzy po prostu te cukierki, cukierki rozdają. Kiedyś było tego o wiele więcej, było więcej domów przystrojonych, no ale to nie o Halloween dzisiaj chciałam mówić, bo ja mogłabym żyć bez tego święta. W tym roku bardzo brakuje mi tego, że nie jestem w Polsce. Właśnie chociażby z tego powodu, że tutaj nie, nie, nie mam takiego, nie mam miejsca, czy nie mam grobu jeszcze mojego syna, na który mogłabym pójść, zapalić świeczkę, czy postawić kwiatek, czy się pomodlić. Musieliśmy, musieliśmy zamiast grobu tutaj w Kanadzie po prostu zrobić kremację, dlatego że nie wiem, czy tutaj będę jeszcze, jak długo będę tutaj mieszkać w tej miejscowości, gdzie jestem i czy nie przeprowadzę się do Polski, czyli nie chciałam po prostu być w pewnym sensie, jak to można powiedzieć brzydko, uziemniona, że nie, nie zostawię grobu mojego dziecka na tutaj, że nikogo innego nie ma i po prostu gdzie indziej się wyprowadzę, czyli było po prostu o wiele łatwiej zrobić kremację. No ale wiąże się to z tym, że po prostu taki pierwszy dzień, pierwszy dzień, taki pierwszego listopada, że nie mam gdzie pójść i tak naprawdę przeżyć tą taką atmosferę pierwszego listopada, bo do tej pory pamiętam, jak ta atmosfera panuje w Polsce. Właśnie te świeczki, chryzantemy, zapach te, tej, tego cmentarza. Ja nie wiem, czy to brzmi dobrze, czy źle, ale właśnie on ma taki specyficzny zapach, który teraz mi się kojarzy z czymś pozytywnym, nie z negatywnym. Dawniej, jak byłam mała, no nie wiem, czy wy też tak mieliście, ale byliśmy jakoś tam straszeni, czy się bało iść na cmentarz, bo tam duchy, coś złego, ale teraz może mi się to zmieniło po tym, że właśnie ma się kogoś bliskiego, to się wie, że, że to, jeżeli nawet są jakieś duchy w cudzysłowiu, to są ludzie, którzy byli kochani przez kogoś, to ludzie dobrzy, ludzie, którzy zasłużyli sobie czymś w życiu, ludzie, którzy, za którymi inni tęsknią. Więc jeżeli oni nawet w jakiś tam sposób pokazują swoją, jeżeli tą obecność na tym cmentarzu, to nie jest nic negatywnego. Teraz to odbieram. Nie mówię, że, że kiedyś jak byłam mniejsza, no to bardziej bałam się tego. Ale teraz ogólnie rzecz biorąc, nawet muszę powiedzieć, jak jadę do Polski, bardzo lubię iść na cmentarz w mojej miejscowości i po prostu przejść się, tak zasłuchać się w tą atmosferę, w, tą, w ten nastrój tego cmentarza, pomyśleć o ilu ludzi tam jest, ile szczęścia było, nieszczęścia może i ma to taką niesamowitą atmosferę. Pierwszego listopada wspominam bardzo, bardzo pozytywnie teraz z biegiem czasu, może wtedy nie doceniałam tego, ale to było coś tak wspaniałego, spotkać się z rodziną przy tych grobach, co ja wtedy miałam tylko dziadka, który umarł w tym czasie, jak ja, jak ja nie w czasie, tylko którego grób tam był. Od tamtego czasu jeszcze umarł jeszcze jeden dziadek i dwie babcie.
Ale ta atmosfera tego spotkania rodzinnego, że wszyscy wspominają, rozmawiają, pokazują taką cześć tym, tym ludziom, którzy odeszli, to jest po prostu niesamowite. Nie wiem, czy wy, którzy, czy wy, którzy możecie co roku uczestniczyć w takich um, e, dniu Święta Zmarłych, możecie iść na, na cmentarz i przeżyć tą atmosferę, możecie to zrozumieć, ale dla osoby, która nie miała tego i nie była, nie miała możliwości wyjechania w ciągu właśnie wszystkich dnia wszystkich świąt do Polski, to jest naprawdę duża strata. Bardzo mi tego brakuje i czym starsza jestem, to coraz bardziej. No a teraz jak już syna nie ma, no to tęsknota jest niesamowita. Bardzo, jeżeli tak myślę właśnie o tym święcie zmarłych, to myślę, jak bardzo szczęśliwi są ci ludzie, którzy mogą i mają takie miejsce, że mogą pójść i porozmawiać do tych ludzi, którzy odeszli, mogą z nimi usiąść sobie na tej ławeczce przy, przy grobie i poczuć taką atmosferę i może nawet taką um, um, takie, takie uczuć, wyczuć, że ta osoba tam jest. No, no nie wiem, jakoś po prostu mi, dla mnie jest to jeszcze bardzo trudne do uwierzenia, że mojego syna nie ma. I też nie wiem jeszcze, jakie ja mam odczucia co do, co do, do tego wszystkiego. Wydaje mi się, że ja takie te ostatnie trzy miesiące to żyję tak, ktoś jak ktoś powiedział, tak z automatu, że ja po prostu wszystko robię, zajmuję głowę, staram się robić różne rzeczy, ale tak naprawdę nie żyję jeszcze taką, tak sto procent i myślę, że już chyba nigdy tak nie będzie takiego normalnego życia, bo codziennie się myśli, um, wspomina. Mój syn zmarł, jak miał trzydzieści cztery lata i zmarł w bardzo tragicznych okolicznościach, o których nie chcę mówić, i to są takie okoliczności, że niewiele osób mogłoby sobie nawet wyobrazić, jak to jest coś takiego przeżyć. Jestem dumna z siebie o tyle, że jestem w stanie funkcjonować dalej tak, jak funk- funkcjonuję, staram się, no bo ogólnie mam jeszcze dwudziestodwuletniego syna, który jest na studiach, i mojego piętnastolatka, piętnastolatka, który potrzebuje opieki, bo jest w spektrum autyzmu. Także może dlatego daje mi to siłę, żeby iść dalej. Ale to nie znaczy, że nie pamiętam i, i niektórzy mogliby pomyśleć, o, normalnie się zachowuje, może się uśmiechać, normalnie mówić, ale to jest tak jakby dla mnie um, sposób, żeby, żeby iść dalej, żeby żyć, żeby się nie załamywać. No bo ogólnie rzecz biorąc, jakie mam wyjście? Albo się załamać, położyć i leżeć w łóżku, albo po prostu iść do przodu i starać się jakoś przeżyć tą żałobę i, i żyć wspomnieniami. I to jest dla mnie chyba najważniejsze, że ja się, staram się patrzeć z tej strony, że nie, że jego już nie ma, tylko to, że miałam go przez trzydzieści cztery lata, że mogłam się nacieszyć, że my żadnej rodziny tutaj i było to ciężkie, bo jednak jak są takie trudne chwile, to chciałby człowiek mieć wsparcie kogoś, wsparcie rodziny. A zauważyłam, że ludziom w obliczu takiej tragedii, jaka u nas się wydarzyła, bo nie chcę wchodzić w szczegóły, ale to było tak, po prostu nie wiedzą, jak się zachować. I ja, ja to rozumiem, bo sama nie wiem, co bym zrobiła, gdyby, gdyby taka sytuacja się wydarzyła. Także wiem o tym, że jakby nie było, ludzie są, ale ja muszę i wyłącznie sama sobie poradzić z tą żałobą, bo każdy ją inaczej przeżywa. Jedni z tego, mam znajomych takich, którzy naprawdę bardzo się załamali po, po śmierci dziecka i, i nie mogli wrócić do takiego normalnego życia przez bardzo długi okres czasu. Dla mnie może jest to spowodowane tym, że nie mam tutaj żadnej pomocy i nie mam, a mam obowiązki bardzo dużo, nie, nie tylko właśnie z dzieckiem, szczególnie tym piętnastoletnim, ale z pracą, w której nie, moż-, nie możemy sobie wziąć wolnego i nagle po prostu wyłączyć się z rzeczywistości. Może to mi pomogło, ale, ale dalej jest, dalej jest trudno. Ale wracając do tego pierwszego listopada. Aha, i jeszcze zapomniałam powiedzieć, przepraszam za to moje miejsce, gdzie nagrywam, ale ja się na tym YouTubie w ogóle nie znam i szukałam jakiegoś takiego miejsca, w którym będzie dobre światło, ale wszędzie nie tak jak należy. Także siedzę na schodach i wydawało mi się, że tutaj będzie najlepsze miejsce, że tutaj jednak chyba to światło jest najlepsze. Tak jak powiedziałam, pójdę jeszcze później na cmentarz i zobaczę, chciałabym nawet z ciekawości pójść i zobaczyć, jak cmentarz wygląda dzisiaj pierwszego listopada, taki katolicki cmentarz. Zaświecę świeczkę na, na, na grobach znajomych, których tutaj mam, którzy już odeszli, a tutaj, a jeżeli chodzi o mojego syna, no to świeczka będzie przed jego, przed jego urną. I e, Muszę powiedzieć, że nie mam jeszcze nikogo z rodziny, który, który został skremowany. Jest to dla mnie coś nowego. Nie wiem, czy do tej pory, nie wiem, czy to był, było dobre, że tak to się stało, że skremowaliśmy. No ale z drugiej strony nie wyobrażam sobie takiej, takiej sytuacji, że wyjechałabym do innego miasta, nawet tutaj w Kanadzie, czy wyjechałabym z powrotem do Polski i zostawiłabym tutaj ten grób, no bo później chyba przewozić i ekshumację robić, no to chyba jeszcze gorzej. Także musiało być to zrobione tak, jak jest zrobione. Z jednej strony jestem zadowolona z tego, no ale z drugiej strony też nie wiem, czy to, czy to jest, czy to był dobry wybór. No ale już jak było, tak było. Także zazdroszczę Wam wszystkim, którzy mogą przeżywać tego pierwszego listopada w, w Polsce, w gronie swoich bliskich. Jest to dla mnie szczególnie trudne, że no właśnie nie mam tutaj nikogo z rodziny. Dzisiaj właśnie kuzyn do, do mnie zadzwonił z Polski i właśnie opowiadał mi, jak są na cmentarzu, jak właśnie ile ludzi przyszło, ile ludzi z rodziny. I to było tak wspaniałe, taka jestem mu wdzięczna. Jest niesamowitym człowiekiem, że właśnie zadzwonił do mnie, pomyślał, żeby zadzwonić i... Przepraszam. Bardzo prze... <laughs> przepraszam Was, że się trochę rozczuliłam, ale um, ja, było to bardzo miłe, że zadzwonił, powiedział mi właśnie, jak wyglądają te cmentarze, jaka jest atmosfera, jaka pogoda. Ja myślałam, że będzie brzydka pogoda, bo tak słyszałam, ale że macie taką ładną pogodę, że przynajmniej była tam, gdzie my mieszkamy, bardzo ładna pogoda. Także jestem mu bardzo wdzięczna, że po prostu zdał mi taką krótką relację, jak to wszystko w Polsce wyglądało. To spotęgowało jeszcze bardziej moją tęsknotę, no ale już jak jest, tak jest. No tak jak mówię, muszę się pozytywnie, pozytywnie patrzeć i mam nadzieję, że kiedyś wrócę razem z tym moim synem do, do Polski i spocznie on właśnie w grobie w Polsce i będę miała gdzie przychodzić i, um, przychodzić i pomodlić się, tak jak
Witam ponownie, tym razem z parkingu tutaj sprzed cmentarza katolickiego. Jest godzina trzecia, jest zimno, deszcz pada, nie ma tutaj dużo samochodów, dosłownie trzy czy cztery samochody są, ludzi tak samo nie widzę. E, także zobaczymy, co się da nagrać, e, dlatego że wieje i nie wiem, czy będzie coś słychać przez mikrofon. Ale co chciałam powiedzieć, zanim tutaj przyjechałam, koleżanka przysłała mi, właściwie przyjaciółka z Polski, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Ona nie wie, że nagrywam YouTube, tak samo jak właściwie nikt nie wie, że nagrywam. Przysłała mi taką wiadomość, że pamięta, że, jest, że wie, że jest mi smutno i że jest myślami ze mną. To bardzo to jest ważne dla mnie i dużo, dużo mi to daje, podtrzymuje na duchu. Ale um, przysłała mi taką wiadomość, która była bardzo rezon- rezonuje ze mną, że mówiąca o tym, że spotkania przy grobach, yy, Wspominki y, o ludziach, refleksje, y, przy, spotykanie się z ludźmi, z, z rodziną przy grobie jest bardzo ważne i ma takie terapeutyczne znaczenie. Ja uważam, że to jest prawda. Dzięki temu ta pamięć nasza o tych ludziach, którzy odeszli, jest wiecznie żywa. Co my mamy, co my, ludzie, którzy zostali, co my mamy? My mamy właściwie tylko wspomnienia, ale te wspomnienia są bardzo ważne. Ja wiem, że dla mnie te wspomnienia to są tylko trzydzieści cztery lata, ale ja sobie muszę pomyśleć, że to jest aż trzydzieści cztery lata. Także ym, dzięki tym wspomnieniom mogę się uśmiechać, myśleć o tym, o tym, co było w pozytywie, nie, my, nie myśląc cały czas, koncentrując się na neg- negatywie tego, co się stało, że już mojego syna nie ma. Także moje przesłanie jest, trzeba się uśmiechać, mimo że straciliśmy kogoś i ja jestem tego przykładem. Trzeba próbować się uśmiechać, iść do przodu, bo pewnie oni chcą nas widzieć szczęśliwych, oni nie chcą nas widzieć nieszczęśliwych. A możemy do nich mówić. To, że ich nie ma, to nie znaczy, że nie można się z nimi komunikować. Ja wierzę, że jeżeli mówimy, rozmawiamy z nimi, to oni nas słyszą. Także kończę na teraz i idę zobaczyć, co na tym cmentarzu mogę nagrać. Na razie.
Tutaj jest taka starsza część cmentarza. Tutaj są chyba te pomniki sto lat, e, ze sprzed stu lat. Także to jest taka stara część tego tutaj cmentarza, także tutaj to nikt nie przynosi nic. Nie ma tutaj żadnych świeczek, kwiatków. Tutaj jakiś mały kwiatek widzę, no ale to pewnie już nawet rodziny może tutaj nie mieszkają, dlatego tutaj nikogo nie ma, ani nie widać, żeby ktoś był dzisiaj i odwiedzał. Tutaj jest część taka, tutaj jest taka część, gdzie są takie groby, gdzie są tylko takie płytki. Tutaj, gdzie, gdzie kwiatki takie są, to są płytki pod spodem. Tylko z napisami, kto umarł, kiedy. Tylko że dlatego, że jest dużo liści, to te płytki są po prostu za, za, zasypane. Tutaj na przykład jest jedna jakaś płytka. Czy tutaj jakaś jest tak samo, tylko że to jest wszystko liściami, liściami zasypane. Także to nie widać. No ale tutaj, gdzie właśnie widać te kwiatki, to są właśnie jakieś groby kogoś. A tam dalej właśnie są polskie groby, no i takie bardziej już pod polskie pomniki, no ale oczywiście nie wyglądają tak jak w Polsce. Także tutaj idę w stronę właśnie tego cmentarza, gdzie są polskie groby. Tutaj nie chcę polskie, no i kanadyjskie, no ale tu już są takie bardziej, no przynajmniej są te napisy. Nie ma takiego typowego grobu, no ale jest, są napisy, kiedy ktoś umarł.
Tam są takie właśnie na urny miejsca. No i tutaj po prostu tak to wygląda wszystko. Tam widzę, że moja sąsiadka jest, to pójdę do niej, ale tak właśnie wyglądają te groby. Ale no widzicie, nie ma świeczek, jest troszkę kwiatów, ale no nie ma to tak jak w Polsce. Tutaj i z tej strony tak to wygląda. Tutaj właśnie spotkałam moją sąsiadkę, właśnie Polkę, która była tutaj i na grobie swego męża. A tutaj właśnie tak pokażę z daleka może, jak właśnie to wszystko wygląda. Po prostu są tylko pomniki. Nie ma takich typowych grobów. Ale to pięknie wygląda z tymi liśćmi. Pięknie zrobione. I tak to tutaj wygląda. To są właśnie takie <clears throat> katolickie. Tutaj cmentarz, ta część katolicka. Nie chcę tam dalej, bo tam właśnie moja sąsiadka jest. A tak nikogo nie ma. Trzecia godzina. Nie ma kwiatków, chyba że takie sztuczne. E, także z tego, co widzicie, tak to tutaj wygląda. Nie ma za dużo świateł, nie ma za dużo kwiatków. No w ogóle zniczy to nie ma tutaj za bardzo. Nie widziałam, tylko parę takich zniczy, żeby były zapalone. Także nie będzie to tak jak w Polsce, że w nocy będzie się jechało i będą piękne widoki je, je, z, z cmentarza. Także nic, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Do następnego spotkania. Do widzenia. Dobranoc. Bye.